Cześć! Witam Cię na kolejnej lekcji. Dzisiaj porozmawiamy o tworzeniu planu rozwoju. Aby skutecznie rozwijać karierę w zarządzaniu projektami, ważnym krokiem jest stworzenie planu rozwoju, który będzie zawierał cele zarówno krótko, jak i długoterminowe. W tej lekcji dowiesz się, jak zidentyfikować luki w swoich umiejętnościach i doświadczeniu oraz jakie kroki podjąć, aby je wypełnić. Pierwszym krokiem do stworzenia planu rozwoju jest dokonanie szczerej autoanalizy swoich umiejętności. Przyjrzyj się swoim dotychczasowym doświadczeniom zawodowym i zastanów się, które z nich mogą być przydatne w zarządzaniu projektami. Na przykład, jeśli pracowałeś w sprzedaży, Twoje umiejętności w zakresie komunikacji z klientami oraz negocjacji mogą być cenne w pracy project managera. Dodatkowo warto regularnie analizować oferty pracy na stanowiska, o których marzysz. Przeglądaj wymagania, które stawiają pracodawcy i na tej podstawie twórz listę umiejętności, które musisz zdobyć, aby zbliżyć się do swojego celu. Może się okazać, że potrzebujesz rozwijać nie tylko umiejętności techniczne, ale także miękkie, tak jak na przykład przywództwo, organizacja pracy czy choćby komunikacja. W zależności od branży, w której pracujesz, mogą być wymagane określone umiejętności techniczne, takie jak znajomość narzędzi do zarządzania projektami, na przykład Jira, Trello, czy programowania. Warto rozważyć kursy online lub studia podyplomowe w danym obszarze. Współczesny project manager często musi przedstawiać wyniki, plany lub pomysły przed zespołem czy interesariuszami. Udział w warsztatach lub kursach dotyczących prezentacji i wystąpień publicznych może zwiększyć Twoją pewność siebie oraz umiejętność efektywnego przekazywania informacji. Nauka Prince dwa i Scrum jest również kluczowym krokiem w uzupełnianiu luk w umiejętnościach każdego project managera. Zarówno Prince dwa, jak i Scrum są szeroko stosowane przez największe korporacje na świecie, takie jak Google, Microsoft czy I B M, co sprawia, że ich znajomość znacząco zwiększa Twoją konkurencyjność na rynku pracy. Prince dwa dostarcza strukturalnego podejścia do zarządzania projektami, natomiast Scrum wprowadza zwinne podejście, które pozwala nam na szybkie dostosowywanie się do zmieniających się wymagań. Dzięki znajomości Prince dwa i Scrum będziesz mógł skutecznie odpowiadać na potrzeby pracodawców i przyczynić się do sukcesu projektów, którymi zarządzasz.
Więcej informacji na temat budowania kariery Project Managera znajdziesz w kursie Zarządzanie Projektami sto jeden, do którego link znajdziesz w opisie tego wideo. Podsumowując, aby zbudować udaną karierę w zarządzaniu projektami, musisz podejść do tego zadania z jasno określonym planem rozwoju. Skup się na identyfikacji luk w umiejętnościach, rozwijaniu swoich umiejętności miękkich oraz nauce kluczowych metodyk takich jak PRINCE dwa i Scrum, które zwiększą Twoją wartość na rynku pracy. Zapraszam Cię do udziału w moich kursach PRINCE dwa oraz Scrum. Zainwestuj w swoją przyszłość i dołącz do grona profesjonalistów, którzy odnoszą sukcesy w zarządzaniu projektami. Więcej informacji znajdziesz w linku w opisie tego nagrania. Do zobaczenia na kolejnej lekcji.